Cześć, z tej strony PILECKY, Mateusz PILECKY. Minęło kilka dobrych tygodni od Tomorrowlandu. Jak widzicie, udało mi się dojść do siebie. Jest już sporo lepiej niż było kilka dni po, bo nie ukrywam, nie należały one do najłatwiejszych dni w moim życiu. Więc korzystając z okazji chciałbym dokonać swoistego podsumowania całego festiwalu, powiedzieć wam o sprawach, o których zapomniałem powiedzieć w poprzedniej części i odpowiedzieć na pytania te, które zadaliście mi bezpośrednio. Więc zaczniemy chyba od najczęściej padającego pytania, tego co jest najciekawsze dla was wszystkich, czyli ile kosztuje spełnienie tego marzenia? Bo nie ukrywam, dla mnie było jednym z największych i tych, na które czekałem przez kilka lat. Sam bilet kosztował około 500 euro. Udało mi się załatwić bilet przez znajomych. Dzięki chłopaki z Niemiec. Z tymi samymi ludźmi również byłem na DreamVille. Poza biletem paliwo kosztowało około 1500 zł, bo trzeba było tankować w złotówkach, w euro, więc nie jestem w stanie policzyć tego dokładnie, ale mniej więcej wyszło 1500. Prawda, Lola? Kolejny koszt, jeden z większych, to doładowania pearlsów na samym festiwalu. Festiwal działa tak, że podchodzimy sobie do kasy z bransoletką, którą dostaliśmy na początku. Doładowujemy ją sobie albo cashem, albo kartą w specjalnych punktach rozstawionych na terenie całego festiwalu. Więc doładowałem czterokrotnie po 100 euro i cała ta kwota została zużyta między innymi na drinki, jedzenie, prysznice, bo jak się okazuje, można było dostać prysznicę premium, ale o tym później. Kolejnym kosztem była zgrzewka piwa. Koszt bodajże 30 euro, więc bardzo spoko cena jak na 30 browarów na tak dużym festiwalu. Praktycznie cena niedużo większa od sklepowej. Zgrzewka tego piwa miała starczyć na cały okres trwania festiwalu, a drugi dzień <laughs> już go nie było. No ale nie można było domówić więcej, bo to był prepaid, więc oni mieli nawiezione tego tylko tyle, ile ktoś zamówił przed przyjazdem. Całkowity koszt tej imprezy po mojej stronie, kwota dla jednych wielka, dla jednych niewielka, dla mnie duża, ale warta wydania, to około 6000 zł. Od A do Z, z transportem, z jedzeniem, z namiotem, bo musiałem jeszcze kupić namiot z materacem, to też jakieś 3 stówki wyszły, więc uważam, że cena warta spełnienia marzenia, jak najbardziej. Wracając jeszcze do tematu cen, jeśli dobrze pamiętam, no bo minął już prawie miesiąc, butelka wody kosztowała około 5 euro, więc porównując to chociażby do Ibizy, gdzie potrafi w klubie kosztować 15 euro, a tam dziwnym trafem wszyscy piją wodę, To jest naprawdę spoko jak to na Tomorrowland. Małe piwo było w okolicach 3 euro, duże 7. Jakaś wódeczka z Red Bullem czy whisky z kolą kosztowały w granicach 13 euro. Jedzenie w zależności od tego, co kto lubi. Jakieś frytki można było dostać już za 5-6 euro. Trochę większy posiłek za dychę, a można było też zjeść coś za 20, więc każdy znalazłby tak naprawdę coś dla siebie. Nie ma górnej granicy, bo jeżeli ktoś chce bardzo polecieć i bardzo mocno się pobawić, to wydaj 100 koła, bez problemu, da się to zrobić. Wystarczą droższe butelki, chociażby droższa kajutka w środku, która sama w sobie chyba kosztuje w okolicach 10 tysięcy euro. Taki pokoik, gdzie jest prysznic, gdzie jest klimatyzacja, gdzie jest łóżeczko. Więc spokojnie na Tomorrowlandzie można popłynąć, jeśli ktoś chce. W kwestii jedzenia wybór jest ogromny, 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 ogromny. Można wybierać praktycznie z każdej możliwej kuchni świata. Znajdziemy sobie jakieś empanadasy, były pasty, były kanapki, był seafood, było żarcie azjatyckie. Do wyboru, do koloru, co kto na co miał ochotę. I co było bardzo fajne, że ta część jedzeniowa w DreamVille była otwarta tylko i wyłącznie do czasu, aż zaczynały się koncerty. Jak koncerty zaczynały się w okolicach bodajże 14, 15, to wszystkie punkty gastronomiczne były w tym samym momencie co do minuty zamykane. Ludzie szli się bawić i później otwierano je z powrotem po pierwszej w nocy, gdy koncerty się kończyły i wszyscy wracali do DreamVille. Czyli w tym czasie koncertowym nie dało się kupić nic do jedzenia ani do picia. W tej części trzeba było przejść na tą część koncertową. A nie było blisko, bo to około 30-40 minut na pieszo w stanie trzeźwym. Ale w czasie koncertowym oczywiście nikt nie myśli o jedzeniu, a że są to koncerty techno, to nie oszukujmy się, im bliżej wieczora, tym apetyt jest mniejszy wśród wielu ludzi, a jakimś dziwnym trafem wzrasta zapotrzebowanie na wodę. Wiem, że były prysznice bezpłatne i że do nich były dość spore kolejki rano, ale nie należę do rannych ptaszków, więc przy moim wstawaniu i akurat lokalizacji, na której byliśmy rozbici, bliżej miałem do pryszniców premium, a to premium kosztowało 2 perły, czyli jakieś 3,5-4 euro. Za cieplutki prysznic w naprawdę fajnej, fajnej czystości. Nikt nad tobą nie stał, nie było żadnych kolejek, przynajmniej jak chodziłem w okolicach godziny 11-12. Wtedy było całkowicie bezkolejkowo, tam woda zawsze była ciepła i wiem, że te prysznice zamykano o godzinie 15, czyli tak jak zaczynały się koncerty, to później już tych płatnych pryszniców nie było, trzeba było czekać do drugiego dnia. A prysznice te darmowe były czynne oczywiście 24 na dobę, ale jestem trochę francuskim pieskiem i nienawidzę zimnej wody, <laughs> więc Wolałem zapłacić. I kolejny mega tip, który przyda się na pewno wszystkim. Najlepsza opcja na naładowanie sobie telefonów, powerbanków była właśnie w tym prysznicu premium, bo tam nikt nad tobą nie stał, nikt cię nie gonił, a była masa kontaktów, gdzie można było się podpiąć właśnie czy z suszarką, czy z powerbankiem. Mogłeś wejść sobie na 2-3 godziny, nikt ciebie nie limitował, mogłeś sobie ładować, stać, kąpać się, cokolwiek chciałeś robić. Więc ludzie stali i ładowali tam sobie sprzęt, bo w tych stacjach ładujących były takie kolejki, że to było niewykonalne, żeby tam cokolwiek naładować. Jak zapewne wiecie, <laughs> główna scena na ostatnim Tomorrowlandzie, co można było zobaczyć w moim vlogu, spłonęła. Dlatego kilka dni przed rozpoczęciem festiwalu próbowano stanąć na głowie, żeby cokolwiek z tą sceną zrobić. Sam festiwal stanął pod znakiem zapytania, ale na szczęście organizatorzy sprawnie, sprawnie ten temat załatwili i krążył taki mit, że Metallica udzieliła swojego nagłośnienia z trasy europejskiej. Historia była w połowie prawdziwa, ponieważ Metallica owszem użyczyła, ale części metalowych sceny do konstrukcji. Więc one zostały przywiezione z Austrii, bo tam były magazynowane i czekały na kolejny koncert, więc szacun tu dla Metalliki, że bez żadnej opłaty po prostu pomogli. Scena powstała, ta zastępcza, po spaleniu w 36 godzin raptem. Przyjechało 200 osób, które składało ją. Jej wymiary to było około 70 albo 80 metrów długości i 8 wysokości, więc porównując do Orbysu, czyli tej głównej, głównej sceny, która miała około 150 metrów szerokości i 40 wysokości, czyli jakieś 13 autobusów miejskich szerokości i 3 wysokości, skala przeogromna, to naprawdę jak na 36 godzin zrobili super robotę, że tą scenę zastępczą postawili. Plusem tej sceny, minusem było oczywiście to, że nie było tych wszystkich wodotrysków kolorowych i fajerwerków, ale dzięki temu DJ był bardzo nisko i bardzo blisko, więc ten feeling z DJ-em będąc tak blisko DJ-ki był zupełnie inny niż w jakimś gniazdku, jakbyśmy tam z daleka sobie patrzyli i tak naprawdę nie wiedzieli, kto gra, gdybyśmy nie słyszeli bezpośrednio muzyki, bo na tej oryginalnej scenie ledwo co tam widać, jest tak oddalona od tłumu. Doszły mnie słuchy, że w ogóle ta ekipa 200 osób to była polska firma, która przyjechała to złożyć, więc jeżeli nie jest to mitem festiwalowym, to szacun chłopaki, panowie, dobra robota, bo dzięki wam mogliśmy przeżyć te niesamowite 4 dni. A jeżeli to nie wy, panowie, to i tak szacun dla tej ekipy, która zebrała się, bo to od 2 w nocy bodajże zaczęto tą budowę, więc jeszcze w ciemnościach udało wam się to postawić. Będąc w Bawarii na festiwalach techno, na które często jeżdżę, jest bardzo, bardzo dużo psów. O, sorry Lola. <laughs> Jest ich tak dużo, praktycznie jak uczestników. Na każdym kroku można spotkać patrol z psami, bez psów, psy z psami. Jest ich ogrom. Niby człowiek powinien czuć się bezpieczniej, a ja wcale, wcale się nie czułem. Nie wiem, jak to jest. A na Tomorrowlandzie widziałem chyba tylko jednego pana, który siedział sobie gdzieś w cieniu drzewa, schowany, tak żeby przypadkiem nie rzucać się w oczy z pieskiem, żeby piesek też był w cieniu, nie stał na słońcu. Nie widziałem żadnych przeszukań, żadnych incydentów z tym związanych i czułem się dużo, dużo bezpieczniej, bo jednak policja ma nie szukać, tylko uważam zabezpieczać takie miejsca, gdyby coś się działo, a nie prewencyjnie przeszukiwać ludzi, a może coś znajdziemy i szukać sensacji. Dostałem też kilka pytań, jak to jest z dostępnością pewnych rzeczy na festiwalu. No jeśli chodzi o Tomorrowland, niczym się nie różni od każdego innego festiwalu techno. Jeżeli ktoś chce coś znaleźć, to znajdzie, tylko musi liczyć się z tym, że zapłaci za to 4 albo 5 razy więcej. Ale raczej bez problemu, zwłaszcza że ludzie są tam bardzo, bardzo przyjaźni, bardzo otwarci, a po pewnych substancjach bardzo rozrzutni i bardzo kochający innych ludzi, więc jest dużo łatwiej wynegocjować cokolwiek. Jeśli chodzi o noc, po tym jak impreza kończyła się o 1:00, wtedy ludzie szli coś tam pojeść wieczorem i wracali na kemping. No i każdy jeszcze coś by porobił, bo jak to zawsze na imprezie bywa, nigdy za wiele. Ci ludzie, którzy jeżdżą na Tomorrowland już od kilku lat, są na tyle cwani, że biorą ze sobą wielkie głośniki i po kilkanaście akumulatorów. Między innymi tak zrobili chłopaki z tej ekipy, z którą się wybrałem. Więc wszystkie afterparty w okolicy 100 metrów były pod naszymi namiotami, ze względu na to, że mieliśmy naprawdę mega, mega mocny głośnik. Ale dzięki temu poznaliśmy masę fajnych ludzi z całego, całego świata. Jeszcze gwoli newsów, Tomorrowland jest jedynym festiwalem, na którym podczas jednej edycji jest ponad 200 narodowości. Jest to niesamowite wręcz. A cała liczba wszystkich uczestników na dwutygodniówce, czyli w pierwszym tygodniu i drugim, to jest 400 tysięcy. Czyli mniej więcej 200 tysięcy ludzi per jeden festiwal. Ogrom, ogrom. Dużo osób pytało, czy łatwo jest przejść z miejsca A do B. Rano, po południu tak, gdy można tam wejść i nie ma jeszcze tłumów. Ale jeżeli na main stage'u gra jakieś wielkie nazwisko z boku, to robiły się tak ogromne korki, że ten odcinek, który normalnie przechodziliśmy w 30-40 minut, szliśmy po 1,5-2 godziny. Więc można było cały, cały występ jakiegoś ulubionego DJ-a przestać gdzieś pomiędzy scenami, bo nie dało się ruszyć. Mam 35, w sumie to już zaraz 36 lat i powiem szczerze, że trochę bałem się jechać na festiwal i spać w namiocie, bo już na przestrzeni ostatnich lat, jak francuski piesek albo W tym panu z tyłu jest spanie, więc albo kamperowanie, albo jakiś pokój w apartamencie. A teraz no, poszedłem na żywioł, spałem tam nawet pod gołym niebem, bo tak jak mówię, spełniałem marzenie, więc można ponieść wszelkie inne koszta, nie patrząc na nie. Więc pierwsza noc była dość ciężka, bo około 8-9 przebudziłem się i było turbo gorąco. Pot kapał wręcz z tyłka. Mimo że miałem jakąś super taką turbinkę z AliExpress, która mi na twarz wiała, więc chociaż tyle mogłem sobie w tym pomóc. Ale później kolejne noce były już całkiem spoko, jeżeli nie było takiego wielkiego upału. Trochę popadał deszcz, no ale w namiocie nie było źle. I podstawa, podstawa, podstaw. Nawet jak w prognozie mówią, że nie będzie padać, to weźcie sobie minimum jedno poncho zawsze ze sobą i czarne buty, które nie przemokną tak łatwo i będzie można nimi śmigać po błocie. Za dnia w samym słońcu było po 30 stopni, więc śmigaliśmy sobie bez koszulek, było naprawdę, naprawdę gorąco. Ten moment, w którym wskoczyliśmy w stroje unikornów, był dość intensywny, bo tam nie było zbytniego wietrzenia, a na 30 stopniach na zewnątrz zrobiła się tam mała sauna, więc wszyscy po około 15 minutach mówili, co my odpierdalamy. <laughs> Ale wyszło super. Później słońce zaszło, już było lepiej. Również bardzo istotną częścią bagażu, który powinniście zabrać, to krem na słońce. Bo bez tego jakieś 3-4 godzinki tańczenia, patrząc przed siebie w górę w takim tłumie, twarze były zjarane jak raczki, więc tutaj polecam SPF-y. Było to zresztą widać na vlogu, że smarowanie było jeszcze przed wyjściem gdziekolwiek. A w kwestii co ze sobą zabrać, to obiecuję, że zrobię na Instagramie listę wszystkich rzeczy i przypnę ją na profil, więc zajrzyjcie tam. Co do zabezpieczenia medycznego, to ogromny, ogromny szacun dla organizatorów, bo tak miłej obsługi medycznej nie widziałem jeszcze na żadnym festiwalu. Nie bagatelizują żadnego problemu. Możesz przyjść z rozciętym palcem, możesz przyjść zażygany, zapity, zaćpany. Wystarczy tylko, że się zarejestrujesz, chyba że nie jesteś w stanie, to znajomy musi cię zarejestrować. I udzielana jest ci pomoc bez najmniejszego problemu. Byli nawet ludzie, którzy za mocno polecieli przez noc, przychodzili rano, mówią, że wali im serce, źle się czują, no to zaraz była cyk, kroplóweczka, witaminki, pach, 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 pach i chłopaki wychodzili jak nowonarodzeni. Tak słyszałem. I drugi news, czego nie zweryfikowałem, ale mówiły mi to całkowicie dwie niezależne osoby. Były tam punkty, gdzie można było badać narkotyki. Więc jak kupiłeś coś od kogoś, coś znalazłeś, coś dostałeś, coś miałeś, szedłeś do punktu, robili badanie, jaka to jest substancja, co w tym jest, wtedy oddawali ci dalej i ty decydowałeś, czy bierzesz, czy nie. Więc jeżeli takie coś jest, to szacun, zajebista sprawa, super inicjatywa, ale na własne oczy nie widziałem. Na własne oczy nie widziałem, więc nie daję 100% pewności, ale skoro słyszałem to z dwóch źródeł, to myślę, że to Informacja bardzo rzetelna. Zawsze jak jadę na techno, to zabieram ze sobą swój ulubiony zestaw supli do minimalizowania strat <laughs> w kwestii utraconej serotoniny poprzedniej nocy. Więc nie było też z tym najmniejszych problemów, bo na security checku panowie sprawdzili tylko, co jest w środku, zobaczyli, że to są suple i nie było z tym najmniejszego problemu. Tu jeszcze taki mały follow-up do butelek po wodzie, w których później znalazła się wódka, które przygotowywaliśmy w Niemczech jeszcze u znajomego. Plan był taki, że te 32 butelki 1,5 litrowe, pełne wódki, zalane po korek, wystarczą nam na cały festiwal i nie wystarczyło. <laughs> Drugiego dnia już nie było. Polska gościnność, jak to polska gościnność. Ludzie przychodzili na after i ze mną się nie napijesz i każdy dostawał sowitego drinka. Zazwyczaj po jednym już odpadali, nie wiem czemu, więc tak się rozeszło. W kwestii pola namiotowego, to pole namiotowe jest tak niesamowicie ogromne, żeby je przejść, to godzina nie wystarczy na trzeźwo. Więc nasi znajomi postanowili zająć miejsca tuż przy samym wyjściu z pola namiotowego, a wejściu na główny teren festiwalu. I o te miejsca zawsze jest wyścig. Ludzie stają z samego rana, gdy tylko otwierają bramy w jednej linii i nagle jest komenda i ludzie zapierdalają sprinciorem, lecą, lecą, lecą i tylko te namioty takie, co w 2 sekundy się otwierają, tylko fu, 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 fu. Zapierdzielają tym i nagle tuf, jedni się kładą na ziemi, drudzy coś tam rzucają. Jest naprawdę walka, walka o to, ale warto. Bo po pierwsze prysznice premium z cieplutką wodą są pod tyłkiem, toalety, nie trzeba iść dodatkowych 30 minut przez cały teren festiwalu, żeby iść kolejne 40 minut do głównej sceny, tylko jesteśmy praktycznie przy wyjściu. Jest tam trochę mniej ludzi, mniej ścisku, więc jakby co polecam tą miejscówkę. Wielu znajomych pytało, czy pojechałbyś drugi raz, wiedząc ile to kosztowało. Oczywiście, że tak. Jadę na 100%, jeśli tylko uda ogarnąć się bilety, a nie widzę opcji, żeby się nie udało, to za rok zapraszam ze mną. Jeżeli zbierze się nas większa grupa, ja bardzo chętnie podejmę się organizacji, bo lubię takie rzeczy. Możemy zrobić naszą polską wioskę wewnątrz w którymś miejscu, połączyć wszystkie siły, więc kto jest zainteresowany taką akcją, dawajcie znać. Czy cały ten Tomorrowland, cała ta otoczka, cały ten wyjazd był wart tego wszystkiego, mimo tego, że scena była spalona, że trzeba było wydać dużo kasy? 200%, 300% tak. Zrobiłbym to drugi, trzeci, czwarty, piąty raz, bo mimo tego, że głównej sceny nie było, to ludzie udowodnili, że to jednak oni, że to muzyka, a nie te wszystkie wodotryski tworzą klimat festiwalu. I to, jak się na nim bawimy, jak się na nim czujemy. Tak naprawdę niesamowite przeżycie, bo zaliczyłem większość festiwali w Polsce, sporo z festiwali w Europie i to, jak jest na Tomorrowlandzie, ta legenda nie wzięła się znikąd. To nie jest tak, że ktoś tak powiedział i wszyscy to powielają. Po prostu jak ktoś tam był, to tak mówi, bo tak jest. I poprzeczka jest tak wysoko postawiona, że mimo tego, że byłem kilka dni temu na Wisłoujściu, który jest cudownym, niesamowitym festiwalem, oczywiście dużo, dużo mniejszej rangi, jak wchodzi się w tak kameralną wioskę, w tak kameralne miasteczko, to jednak czegoś brakuje. Ja akurat jestem tą osobą, która karmi się energią, lubi, jak się dużo dzieje, jak jest dużo ludzi i w tych mniejszych festiwalach wiem już teraz, że czegoś będzie mi brakowało. Absolutnie nie chcę nic odbierać mniejszym festiwalom, bo są cudowne i bawiłem się tam naprawdę zajebiście, ale to trochę jest tak, że jak doświadczy się czegoś bardzo, bardzo wysoko i mimo, że coś jest zajebiste, ale jest dużo, dużo niżej, to czuć tą różnicę. Na pewno znajdą się ludzie, którzy powiedzą, że Tomorrowland jest za duży i tam się będą źle czuli i źle bawili i dużo lepiej będzie im na Wisłoujściu. Ja to szanuję, bo każdy jest inny, ale z mojej prywatnej perspektywy ja lubię, gdy dzieje się dużo, gdy jest dużo fajerwerków i Tomorrowland spełnił 200% moich oczekiwań. Ale żeby nie było, będę odwiedzał wszystkie festiwale, jakie są w Polsce, jakie są w Europie. Może nie wszystkie, bo pewnie nie da się odwiedzić wszystkich, ale większość. Więc zapraszam Was do tego, żebyście śledzili to wszystko ze mną, przeżywali je wspólnie. Z racji tego, że tak naprawdę poprzedni odcinek był moim pierwszym razem w życiu, gdy coś nagrywałem. Cały czas się uczę, cały czas przyjmuję od Was feedback, za co bardzo, bardzo dziękuję. Więc każdy kolejny odcinek będzie jeszcze lepszy, jeszcze lepszy. Będę pomijał coraz mniej rzeczy, aż w pewnym momencie <laughs> dojdę do tego, że wszystko będzie naprawdę zajebiste. Tak też dziękuję za uwagę. Dziękuję bardzo, bardzo serdecznie, że dotrwaliście do tego momentu, czyli do końca. I zapraszam po jeszcze, bo będzie tylko lepiej. Pozdro!